trzydziestego stycznia zwołana została kolejna sesja Rady Powiatu Ostrowskiego. Po przyjęciu protokołu z poprzednich obrad, rajcy zdecydowali o wprowadzeniu kilku zmian w budżecie dwa tysiące dwudziestego roku. Jedno z nich dotyczyło dodania nowego zadania inwestycyjnego, a mianowicie rozbudowy mostu wraz z dojazdami w miejscowości Gostkowo, którego koszt ma wynieść dwa i pół miliona złotych. Ponadto Rada zwiększyła o pięćdziesiąt tysięcy złotych środki na termomodernizację budynku Zespołu Szkół Specjalnych w Starym Lubiejewie. O taką samą sumę powiększone zostały środki na strategię rozwoju elektromobilności na terenie powiatu ostrowskiego. Owe pięćdziesiąt tysięcy samorząd otrzymał w ramach dotacji z Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Krótką dyskusję radnych wywołał punkt dotyczący udzielenia pomocy finansowej miastu Ostrów Mazowiecka na modernizację miejskiego stadionu przy ulicy Warchalskiego.
Jeden samorząd nie udźwignie inwestycji, ale dwa mogą. I stąd ta współpraca zaowocowała tym, że dzisiaj stadion jest właśnie przebudowywany, będziemy mieli tartan, będzie piękna płyta, będą mogli korzystać zarówno wszyscy mieszkańcy Ostrowi, a też przede wszystkim nasi uczniowie.
Dyskusja, która wywiązała się przy tym punkcie, związana była z inną inwestycją sportową. W poprzedniej kadencji zarząd powiatu wyszedł z inicjatywą modernizacji boiska przy zespole szkół numer jeden. Planowano wykonać tam boisko treningowe ze sztuczną nawierzchnią, która nadawałaby się do użytkowania przez dłuższą część roku, a kluby piłkarskie nie musiałyby płacić innym podmiotom za wynajem boisk na czas treningów. Obecny zarząd stwierdził jednak, że nie będzie boiska robił w najbliższym czasie, ze względu na brak dofinansowań takich inwestycji oraz na według nich niekorzystną lokalizację.
Dyrektor szkoły, zespołu szkół numer jeden zwrócił uwagę, że szkoła ma potężną liczbę uczniów i to boisko jest jemu niezbędne dla jego potrzeb. On nie widzi czasu dla drużyn, które miałyby tam trenować. On mówi, w wolnej chwili zawsze no udostępni, ale i uzasadnił jeszcze z innym powodem, że projekt, który on już oglądał, który myśmy później też widzieli, no wchodzi swoim obszarem aż pod ścianę niemalże szkoły. Tam by został znaczny, musiał być zlikwidowany parking, który obecnie istnieje wewnątrz szkoły. No, nolens volens, te samochody musiałyby się pojawić gdzieś na zewnątrz, a na zewnątrz nie ma już gdzie.
Starosta zapewnił, że jeżeli będą możliwości finansowe i znajdzie się dobra lokalizacja, do pomysłu budowy własnego stadionu powrócą. Na razie jednak dofinansują remont ostrowskiego stadionu w kwocie w sumie siedmiuset pięćdziesięciu tysięcy złotych rozłożonej w ratach na lata dwa tysiące dwudziesty pierwszy do dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Uchwała została przyjęta osiemnastoma głosami za, przy jednym głosie wstrzymującym.
Przypominamy, że renowacja stadionu w Ostrowi Mazowieckiej uzyskała dofinansowanie w wysokości dwóch milionów z Ministerstwa Sportu i Turystyki. Następnie radni jednogłośnie wyrazili zgodę na realizację przez powiat projektu finansowanego z programu współpracy transgranicznej Polska-Białoruś-Ukraina pod nazwą Twórcze dziedzictwo Elizy Orzeszkowej w kulturach dwóch narodów, markowym produktem turystycznym pogranicza polsko-białoruskiego.
Mamy to szczęście jako powiat ostrowski współpracować z powiatem mostowskim, a więc tym powiatem na terenie Grodzieńszczyzny, Białorusi, na terenie którego położone są Bohatyrowicze oraz Miniewicze, dwa miejsca tak szczególne dla życia i twórczości Elizy Orzeszkowej. Eliza Orzeszkowa, która tak naprawdę na Białorusi jest nazywana Eliza Orzeszko, to bohater dwóch narodów, nie tylko polskiego, znany nie tylko z powieści Nad Niemnem, ale bardzo ważna postać w życiu literackim, kulturowym Białorusi. Powiat ostrowski ma podpisaną umowę o współpracy z powiatem mostowskim, a na terenie tego powiatu właśnie leżą te miejscowości. Stąd też podczas wizyty na terenie Grodzieńszczyzny w powiecie mostowskim powstał pomysł, aby właśnie w ramach mikrograntu przyznawanego przez Centrum Projektów Europejskich, w ramach programów współpracy transgranicznej Polska-Białoruś-Ukraina napisać taki projekt.
Projekt opiewa na kwotę sześćdziesięciu tysięcy euro, a wkład własny powiatów ostrowskiego i mostowskiego wyniesie około dziesięć procent. Lokalnym partnerem będzie Miejska Biblioteka Publiczna w Ostrowi Mazowieckiej. Dofinansowanie podzielone zostanie mniej więcej porówno między dwie strony projektu, a w jego ramach zaplanowano wiele działań kulturalno-oświatowych.
Powstaną dwa murale na terenie Mostów oraz miasta Ostrów Mazowiecka, które będą nawiązywały do tej twórczości. Odbędzie się inscenizacja powieści, na, na podstawie powieści, prawdopodobnie będzie to Gloria Victis Elizy Orzeszkowej, zarówno w Mostach, jak i w mieście Ostrów Mazowiecka. Odbędą się koncerty folklorystyczne, bo przecież Eliza Orzeszkowa też zajmowała się folklorem, oraz wystawy w obydwu powiatach, konkretnie miastach Mosty i Ostrów Mazowiecka, poświęcone twórczości, działalności, życiu Elizy Orzeszkowej. To takie podstawowe zagadnienia, kwestie, które pojawią się w przypadku, gdy oczywiście takie finansowanie uzyskamy.
Na koniec obrad radni zmienili zasady przyznawania nagród i wyróżnień za osiągnięcia sportowe, a także ustalania zasad przysługiwania diet radnym powiatu ostrowskiego. Starosta odpowiedział też na pytania radnych dotyczące między innymi szpitala powiatowego oraz sprzedaży nieruchomości po internacie w Małkini Górnej.